Dzień dwunasty. W Egipcie Józef ufnie i cierpliwie oczekiwał od anioła obiecanego powiadomienia, by powrócić do swojego kraju. Gdy tylko Boży posłaniec w trzecim śnie, poinformowawszy go, że ci, którzy usiłowali zabić dziecię, nie żyją, kazał mu wstać, zabrać ze sobą dziecię i matkę i wrócić do ziemi Izraela, po raz kolejny był bez wahania posłuszny. Ojciec Święty Franciszek.
I znowu anioł przychodzi do Józefa i znowu cytuje mu nic innego jak tekst Biblii. Tym razem z Księgi Wyjścia, czwarty rozdział, w którym jest napisane: Pan powiedział do Mojżesza w Madian, wracaj do Egiptu, gdyż pomarli wszyscy ci, którzy czyhali na twoje życie. I Józef to słyszy. Ty też, Józefie, wracaj do Egiptu, bo już Herod umarł, już nie masz się co lękać. Dlaczego to mówię? Ponieważ Słowo Boże jest lekarstwem dla nas, tak jak było lekarstwem na lęk dla Józefa. Zobaczcie, Jezus wisi na krzyżu. Fatalna sytuacja, przegrana sytuacja, przeklęta sytuacja. Młody człowiek, trzydzieści kilka lat, umiera nagle, fatalnie by powiedział. Powiedziałby może Jezus, po co ja żyłem tak po ludzku, patrząc na swoje życie. Jezus, kiedy wisiał na krzyżu w tej po ludzku przeklętej sytuacji, wiedział, że o tej godzinie ma tu być i miał pewność, że jego życie jest spełnione. Nie dlatego, że było mu miło czy niemiło, bo krzyż zawsze mówi, jest źle, jest trudno, ale Jezus wiedział, że o tej godzinie ma tu być. Nie dlatego, że ludzie mu tak powiedzieli, tylko dlatego, że tak mówi o tym Pismo Święte. Co chwilę jak refren jest napisane, żeby się wypełniły słowa Pisma. I podobnie jak Józefowi Słowo Boże mówiło, nie lękaj się, wracaj już. Tak samo Jezus słyszy na krzyżu, bo w poczet złoczyńców został zaliczony, żeby się wypełniły słowa Pisma. I Jezus to wszystko obserwuje i mówi, tak ma być, bo mają się wypełnić słowa Pisma, a nie moje wyobrażenie. Gdyby Jezus nie znał Pisma, patrząc po ludzku na siebie, może by powiedział, moje życie jest przegrane, mam, jestem młodym człowiekiem, ja tu teraz umieram. Ale On znał Pismo i wiedział, że o tej godzinie ma na krzyżu być.
Wielkie dobro może fatalnie wyglądać, jeżeli się nie sprawdzi tego z Pismem Świętym. Jezus wisi na krzyżu, a skończyło się chwałą. Nie tylko dla Niego, ale i dla nas, bo dzięki temu jesteśmy zbawieni. Wielkie dobro na początku fatalnie wyglądało. Krzyż, opuszczenie, zdrada, gdyby nie Słowo Boże. Bo to Biblia ma się spełnić w naszym życiu, a nie nasze wyobrażenia o naszym życiu. Więc tak jak Józef, słuchaj Słowa Bożego. Bo co sprawia, że czujesz, że twoje życie rozwija się w dobrym kierunku, a nie w innym? Powodzenie, spanie, ubranie, pieniądze, pełna lodówka, wypas w mózgu informacji. Co sprawia, że ty mówisz, moje życie jest spełnione? Więc czy badasz swoje życie zgodnie z Pismem Świętym? Czy sprawdzasz je zgodnie z Biblią? Bo Jezus nie miał wątpliwości, że Jego życie jest jakimś defektem, bo sprawdzał to z Biblią, bo w Słowie Bożym tak było napisane. I Józef podobnie, co chwilę słyszy, żeby się wypełniły słowa Pisma. I pomimo tego, że było trudno, Józef wchodził w te wydarzenia, bo wiedział, że się skończą dobrze, bo Pismo Święte tak mówi. Wiem, że jest wiele spraw, które cię dotykają i może są niesprawiedliwe, może jest ci trudno wytrzymać. Więc sprawdzaj swoje życie zgodnie ze Słowem Bożym. Tutaj szukaj odpowiedzi. Tu są wszystkie odpowiedzi na twoje pytania. Nawet pytań tyle nie masz, ile odpowiedzi ma Bóg dla ciebie w Biblii. Tylko jak Józef, czytaj i spełniaj swoje życie zgodnie z Biblią.